Master Dysk, którego ja nie mam! Oddawaj go!
Sam sobie podaj, kurwa! I tak byś to spierdolił! Tu, kurwa, tutaj podaj! Kurwa, rzecz! Ja pierdolę! Ależ to kurwa zjebał!
Chłopak jest groźny!
On nie ma prawa żyć!
On wcale nie chciał zrobić nikomu krzywdy, tylko...
Ładuję double blasta.
Posłuchaj, ty w dupę żeś kurwa twoja mać bydlaku jebany!
Won kurwa!
Jestem inny.
Kurwa. Ja już tak długo wstrzymywałem. Już każda kolejna rzecz dokładała cegiełkę. Już kurwa... Wiedziałem, że to jest taki moment, ale jak, jak go usłyszałem znowu, to już kurwa nie wytrzymałem. I co? Nikt z was nie przegrał, na pewno. No to dobra, to tylko ja jestem taki słaby. sześćdziesiąt dziewięć. Co? sześćdziesiąt dziewięć razy się zaśmiałeś?
Po prostu są rzeczy, które facet musi...
Dobra, ja spróbuję teraz jeszcze...
Moje jajca, twoja broda.
Pamiętaj, mały, najpierw anal nie pakuj w nic, póki nie przemyślisz.
Hej!
W sezonie w poszukiwaniu Euro Disneylandu.
Może cmoknąć moją lśniącą czarną dupę.
Dobry mudzin z Afryka.
Won stąd, sierściuchu.
Meg.
W mordę.
Miałeś obciągnąć strażnika rzeki i zamiast ci odjąć dwa lata od wyroku, muszę ci dodać dwa.
To wcale nie moja wina.
No dobra, niech będzie. Zrobimy tak. Policzę do trzech. Jeżeli z twojej dupy wyskoczy milion baksów, puszczam cię wolno, zgoda?
To wszystko ten cud chłopak Herkules.
Ja się kurwa naprawdę nie mogę denerwować. Nawet tacy goście jak wy nie są w stanie tego spierdolić.
No mówię wam, jeszcze dwa, trzy lata i wszystko pierdolnie, nie ma innej opcji.
Najwyższy czas, ale ja za bardzo w to nie wierzę.
Wielu jest ludzi, którzy chcą wszystko rozwalić, ale boją się przejść do działania.
Tego dnia chwycimy za broń i spalimy wszystko. Nic im nie da spuszczanie psów. I tak będą w gównie po uszy.
Ale najpierw ziomki muszą się obudzić. Jak wszystko ma pierdolnąć, pierwszy wezmę...
Dwa urocze gryzonie w poszukiwaniu Euro Disneylandu.
<laughs> Kurwa, trzymałem ten śmiech pół minuty.
Może cmoknąć moją lśniącą czarną dupę.
Dobry mudzin z Afryka.
Won stąd, sierściuchu.
Też na tym przejebałem.
Zawsze musisz się z kimś dogadać. Tu zawsze musisz sobie coś załatwić.
Jak jeździsz, ty penisie?
Ludzie, pomóżcie! Dwaj chłopcy bawili się w wozie i wpadli pod wielki głaz.
Dzieci?
Pedofil! Nareszcie!
Aleś się tym przejął, no wiesz?
Kurwa, to mnie śmiejesz jeszcze bardziej niż kiedyś. Jeszcze raz. Bo mi się wyobraża, że on czyta nick na czacie, że Filu sześćdziesiąt dziewięć wpada.
Się!
Ludzie, pomóżcie! Dwaj chłopcy.
Dobra, jak coś jak przewijam i śmiejemy się z tego drugi raz, to nie ma problemu, nie? To tylko chodzi o nowe sceny. No, to ja już miałem trzy śmiechy, y, czyli ten, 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 czy wy jesteście, nie, ten y, bydlaku jebany, y, dobry murzyn, no i pedofil.
Bawili się w wozie i wpadli pod wielki głaz.
Dzieci? Pedofil! Nareszcie!
Aleś się tym przejął, no wiesz?
Zostaw dla mnie jakąś blondynę, <laughs> zaraz będę.
Ale pan to jest...
Dostaniesz taki pierdol jak nigdy w życiu!
Jeszcze jedno. Masz szlaban na wszystkie dupy do odwołania.
Ten mały będzie walił konia przez miesiąc!
Dobra, dobra. He, nowy świat będzie wspaniały, co? Chcę zrobić kupę, a jak mi stanie, zwalę go.
Ty się tylko Thomas, dziki, zostaw mnie.
Myślisz, że nam dadzą?
Nie tak jak Smith da im!
Kiedy znudzą...
Wiecie co? Pójdę sprawdzić coś za górką.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz!
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu!
Ty kurwa durniu!
Jestem hardcorem.
Wypierdalaj stamtąd!
Zaczekaj, nie obrażaj się. Zrobiliśmy wiele dla dziwek w całym świecie.
Jak ja.
No ty nie jesteś dziwką.
Tylko moi bracia.
Nie, słuchaj.
Myślę, że jesteś niezła dupa i chcesz mnie bardzo. Przyznaj się.
Stachu?
Jestem John Smith.
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Tak.
Kurwa, jego mać, po co on tam pojechał? Mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie? Ty powiedz temu skurwysynowi, bo go szlak jasny trafi, krew nagła zaleje.
Eee...
Czy ty przypadkiem nie klniesz za dużo?
Klnę? Właśnie, że wcale kurwa nie klnę, ty matko co? Łeb mnie napierdala i tyle.
Znaczy się, że masz migrenę.
Kurwa. I to wielką jak pałac kultury.
O, lubię ją.
No co jest? Nie chcesz mnie?
Ochujałaś?
To co?
Jajco. Mój stary ma jedno jajco. Spierdalaj.
Dziękuję za osłonę.
Cała pierdolona przyjemność po mojej kurwa stronie.
Odkopać topór wojenny. Nie mamy topora wojennego. Jak to nie mamy?
To się kurwa chyba zdziwisz.
Człowieku, kompletnie odjebało facetowi. Przyszliśmy tu krzewić pokój, człowieku, a nie kurwa kijem gruchy obijać. Kompletnie ich pojebało, człowieku.
Fajna dupa. Znajoma? Nie ścigają nas dlatego, że zabraliśmy im dupę. Coś w tym...
Ty wiesz o zabijaniu. Ty stara dupa jesteś.
Smith! Gdzieś ty był?
Waliłem gruchę do głównego zbiornika.
Brawo! To pewnie wiesz, gdzie jest k***a Indian. Musimy to wiedzieć przed bitwą.
Jaką bitwą?
Idziemy spalić tę wioskę, wpadnie?
Co takiego? Z dzikusem? Tak.
O! Co to jest?
Argentyński kaktus.
A na chuj mnie ten kaktus!
Zaraz was trochę podregulujemy, bo coś wam się chyba w głowach popierdoliło!
To tylko kawałeczek pierdol.
Ja pierdolę.